Cześć, nazywam się Gosia Jurkowska, jestem trenerem koszykówki w Akademickim Liceum Mistrzostwa Sportowego, także trenerem koszykówki grup młodzieżowych w M K S Start Lublin. Jak wyglądają nasze zajęcia u nas w szkole? Wszystko jest podporządkowane oczywiście pod, pod plan lekcji, dlatego zajęcia odbywają się albo rano przed lekcjami, albo tuż po zakończeniu lekcji. Jeżeli chodzi o to, gdzie trenujemy, jest to są najlepsze hale w Lublinie. Hala Globus, hala Mosir. Yy, najlepszą okazją do sprawdzenia tego, jak to funkcjonuje w naszej szkole, są dni otwarte szkoły, które będą organizowały spotkania dla wszystkich chętnych uczniów yy, dwudziestego trzeciego marca. Zapraszamy, jeżeli chodzi o to, żeby porozmawiać, zobaczyć, jak to wygląda, porozmawiać z trenerami, zawodnikami, którzy obecnie uczą się u nas w szkole. Najlepsza okazja do tego, żeby to zobaczyć. Jeżeli jesteście zainteresowani, chętni do kontynuowania przygody z koszykówką, dalszego rozwoju, zapraszam do ALMS.